Dobry wieczór. Witamy wszystkich na losowaniu par pierwszej rundy, pierwszego etapu Pucharu Świętokrzyskiej Siatkówki dwa tysiące dwudziestego piątego. Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych, kibiców i na początek kilka słów regulaminowych. Postaramy się to zrobić dość zwięźle i szybko. Pierwsza rzecz, pierwsza rzecz bardzo ważna jest taka, że postanowiliśmy wydłużyć delikatnie termin pierwszego etapu. Będzie to, pierwszy etap musi być rozegrany do dziewiętnastego lutego. Będzie to podane w komunikacie po losowaniu. Na początek przedstawimy zespoły, które się zgłosiły do Pucharu. Bardzo prosiłbym, ja odczytam teraz zespoły. Jeśli chodzi o zespoły kobiet, to będą U L K S Chobrzany, Prokarte Sport C K Kielce, Fair Play Końskie, L K S Industria Łagów, L K S Sparta Zagnańsk, Atmosfera Sparta Zagnańsk, dwie drużyny M O K S Piątka Sandomierz, M K S Gala Skarżysko-Kamienna, Gamet Mickiewicz Skarżysko-Kamienna, Bocian Koral Bilcza, Akademia Wolej Stars Ostrowiec Świętokrzyski, K S O S M S drugi Ostrowiec Świętokrzyski, S P S Construction Kielce i A Z S U J K Kielce. Jeśli chodzi o zespoły męskie, M D Invest Góral Górno, Prokarte Sport C K Kielce, Politechnika Świętokrzyska Kielce, Projekt Pińczów, dwie drużyny Lux Start Dobromierz, Last Dance Cedzyna, S K F Remital Skarżysko-Kamienna, Akademia Wolej Stars Ostrowiec Świętokrzyski, Sema Stones Emeryk S K Nowa Słupia, zespół Albatrosy, Wataha M C K Stopnica, Grom Stopnica, Zak Arena Busko-Zdrój, N M J Kielce oraz L K S Sparta Zagnańsk. Rozpoczniemy od losowania kategorii kobiet.
Przypomnę zasady losowania. Postanowiliśmy rozstawić, ponieważ jest czternaście zespołów, postanowiliśmy rozstawić finalistów z ubiegłego sezonu. Będzie, będą to zespoły A Z S U J K Kielce oraz Atmosfera Sparta Zagnańsk. Te zespoły będą rozstawione, przejdą wolnym losem do kolejnego etapu. Natomiast w następny, w następnym kroku wylosujemy pary pierwszego etapu z wyłączeniem tak zwanego konfliktu geograficznego. Dokonaliśmy obliczeń odległości pomiędzy miejscowościami, zaznaczam, pomiędzy miejscowościami i tutaj wychodzi nam konflikt pomiędzy zespołem z Końskich a zespołami z Sandomierza oraz zespołem z Chobrzan i będziemy pilnować, żeby tego konfliktu nie było. W przypadku wylosowania zespołu, który nie może grać w tej parze, będzie przesunięty na kolejne miejsce w drabince pucharowej. No i jeszcze też postanowiliśmy, że ponieważ zespół Piątka Sandomierz zgłosił dwa zespoły, również nie, nie dopuścimy w losowaniu do tego, żeby te zespoły spotkały się ze sobą w pierwszej rundzie. W takim razie myślę, że możemy przystąpić do losowania. czternaście zespołów, dwa zespoły rozmieszczone w drabince, więc dwanaście kul do rozlosowania. Przystępuję do losowania na pozycję numer trzy. Na pozycji numer trzy mamy zespół K S O S M S dwa Ostrowiec Świętokrzyski. Pozycja numer cztery. Rywalem K S O S M S będzie M U K S Piątka Sandomierz, zespół pierwszy. Pozycja numer pięć. Drużyna Bocian Koral Bilcza. Rywalem zespołu z Bilczy Rywalem zespołu z Bilczy będzie zespół M K S Gala Skarżysko-Kamienna.
Ja, proszę Państwa, za chwilę podam gospodarzy, ponieważ jest ten klucz, że drużyna z niższej ligi bądź zespół amatorski jest gospodarzem w danym meczu. I tutaj właśnie tak będzie. Zespół Gala Skarżysko jest zgłoszony jako zespół amatorski, więc to zespół Gala Skarżysko będzie gospodarzem w tej parze. Przystępuję do losowania kolejnej pary. Na pozycję siódmą. Pozycja siódma, zespół Fair Play Końskie. Zespół numer osiem. Gamep Mickiewicz Skarżysko-Kamienna. Drużyna ze Skarżyska jest jako zespół amatorski, więc ona będzie gospodarzem tego spotkania. Pozycja numer dziewięć. Na pozycji numer dziewięć mamy zespół Akademia Volley Stars Ostrowiec Świętokrzyski. Na pozycji numer dziesięć S P S Construction Kielce. Pozycja numer jedenaście. Zespół Piątka Sandomierz, drugi, drugi zespół. To jest zespół amatorski. M U K S Piątka, druga Sandomierz. Rywalem zespołu z Sandomierza będzie zespół Prokarte Sport C K Kielce. Mecz oczywiście odbędzie się w Sandomierzu. I ostatnia para, która została. U L K S Chobrzany, zespół pierwszoligowy. I ostatnia kulka.
L K S Industria Łagów. L K S Industria Łagów, zespół drugoligowy, więc mecz rozbędzie się w Łagowie, czyli Łagów będzie gospodarzem tego spotkania. Szanowni Państwo, przedstawię jeszcze raz pary wylosowane w pierwszej rundzie. Dodam, ponieważ niewidoczna jest tutaj drabinka, że w kolejnej rundzie spotykają się zespoły, zwycięzcy par po kolei, no patrząc od góry, czyli U J K Kielce w kolejnym, w kolejnej rundzie będzie rozgrywał mecz ze zwycięzcą pary K S O S M S drugi Ostrowiec, Piątka Sandomierz. Następna para Bocian Koral Bilcza, Gala Skarżysko-Kamienna będzie rywalizować zwycięzca tej pary z kolejn-, ze zwycięzcą kolejnej pary. Fair Play Końskie, Gameb Mickiewicz Skarżysko. I kolejna para, analogicznie będzie dalej. Kolejna para to Akademia Volley Stars Ostrowiec, S P S Construction Kielce, Mux Piątka Druga Sandomierz, Prokarte Sport C K Kielce oraz L K S Industria Łagów, U L K S Chobrzany. Zwycięzca pary U L K S Chobrzany, L K S Industria Łagów. Jeśli zwycięzca tej pary będzie rywalizował w kolejnym etapie z drużyną Atmosfera L K S Sparta Zagłębie. Tak się przedstawia los, przedstawiają się pary pierwszego etapu w kategorii kobiet. Po krótkiej przerwie wracamy do losowania w kategorii mężczyzn.
Przystępujemy do losowania w kategorii mężczyzn. W tej kategorii już odczytałem zespoły, które są zgłoszone. Mieliście przed chwilą Państwo okazję widzieć na ekranie. Jeśli chodzi o zasady losowania, szesnaście zespołów, więc drabinka jest prosta. Postanowiliśmy nie przyznawać żadnego rozstawienia z prostej przyczyny. Tylko jeden finalista z zeszłego roku zgłosił się do rozgrywek. Jedynie będzie obowiązywał klucz geograficzny. Tutaj mamy klucz, który dotyczy zespołów z Dobromierza. Mamy dwa zespoły, więc one również ze sobą, ze sobą nie zagrają w pierwszej parze, w pierwszej rundzie. Oraz Dobromierz nie może spotkać się z zespołami z Ostrowca Świętokrzyskiego, ze Stopnicy i z Buska Zdroju. Takie zależności geograficzne tutaj wyszły z odległości. No i po prostu tutaj losowanie będzie bardzo proste. Losujemy po kolei, tak jak w drabince są cyferki, pilnując oczywiście, żeby głos uciekł. Paweł? E, dobra, już mamy wszystko ok, w porządku. Również jeśli chodzi, od razu powiem tutaj o kolejną rundę. Zwycięzca pary jeden dwa zmierzy się ze zwycięzcą pary trzy cztery, zwycięzca pary pięć sześć ze zwycięzcą pary siedem osiem i tak dalej. Przystępujemy do losowania na pozycję od góry, od jeden w dół. Na pozycję numer jeden zespół S K F Remital Skarżysko-Kamienna. Rywalem zespołu ze Skarżyska Zespo- rywalem zespołu ze Skarżyska będzie drużyna N M J Kielce. Para numer dwa. Zespół Lux Start Dobromierz, zespół pierwszy. Pozycja numer cztery.
Zespół Last Dance Cedzyna. Oba zespoły to zespoły amatorskie, więc mecz odbędzie się w Dobromierzu, zgodnie z porządkiem losowania. Pozycja numer pięć. Semaf Stones Emeryk S K Nowa Słupia, zeszłoroczny triumfator Pucharu Świętokrzyska Siatkówka Cup. A jego rywalem w pierwszej parze będzie zespół Politechnika Świętokrzyska Kielce. Oba zespoły reprezentują drugą Ligę Świętokrzyską, więc mecz zgodnie z regulaminem odbędzie się w Nowej Słupii. Pozycja numer siedem. Prokarte Sport C K Kielce. Jedyny przedstawiciel Świętokrzyskiej pierwszej ligi, więc prawdopodobnie wszystkie znaki na niebie wskazują, że będzie grał na wyjeździe. Ale gdzie pojedzie zespół z Kielc? Pojedzie do Stopnicy. Wataha M C K Stopnica będzie gospodarzem tego spotkania. Pozycja numer dziewięć. Drużyna Grom Stopnica. Rywalem drugiego zespołu ze Stopnicy będzie... Do Stopnicy pojedzie zespół z powiatu opatowskiego o nazwie Albatrosy, również zespół amatorski. Pozycja numer jedenaście. Pozycja numer jedenaście to drużyna Projekt Pińczów. Rywalem tego zespołu będzie drużyna L K S Sparta Zagnańsk. Pozycja, pozycja numer trzynaście.
Na pozycji numer trzynaście mamy zespół Start drugi Dobromierz, drugi zespół z Dobromierza. Sypi plumka. To jest ok. Rywalem zespołu z Dobromierza, drugiego dru- zespołu z Dobromierza, będzie zespół M D Invest Góral Górno. I ostatnia para. Zag Arena Busko Zdrój. I ostatnia kulka. Akademia Wolej Star z Ostrowiec. I tak się przedstawiają tutaj pary następujące. Mamy wyniki. W pierwszej parze S K F Remital Skarżysko-Kamienna, N M J Kielce. Kolejna para. Start Dobromierz, Last Dance Cedzyna. Sema Wstąż Emeryk Nowa Słupia, Politechnika Świętokrzyska Kielce. Wataha M C K Stopnica, Prokarte Sport C K Kielce. Grom Stopnica, Albatrosy. Kogoś tam nie masz? <laughs> Projekt Pińczów, L K S Sparta Zagnajsk. Tutaj nie mamy, o jest już L K S Sparta Zagnajsk. L U K S Start drugi Dobromierz, M D Invest G K S Góral Górno i ostatnia para Zag Arena Busko Zdrój, Akademia Wolej Star z Ostrowiec Świętokrzyskich. Szanowni Państwo, w dniu jutrzejszym najpóźniej otrzymacie komunikaty z numerami i z adresami kontaktowymi oraz z, z najważniejszymi informacjami dotyczącymi organizacji meczów pierwszej rundy. Bardzo dziękuję, życzę powodzenia sportowej rywalizacji, no i do zobaczenia z najlepszymi w finale. Dziękuję.